Proszę Państwa o potwierdzenie obecności za pomocą zakładki kworum. Zapraszam i proszę o potwierdzenie obecności, panie radny. Jeszcze kogoś. Aha. W chwili obecnej jest, jest już kolega, ten zaczekajmy. Proszę o potwierdzenie, panie radny, obecności. A więc w chwili obecnej jest dziewiętnastu radnych, a więc jest kworum i możemy obradować, podejmować prawomocne decyzje. Proszę Państwa, jesteśmy w punkcie sprawozdanie z działalności burmistrza miasta Bielsk Podlaski w okresie międzysesyjnym. Sprawozdanie takie było dostarczone Państwu radnym. Otwieram dyskusję. Do dyskusji zgłosił się pan radny Tomasz Hryniewicki. Udzielam panu głosu.
Panie burmistrzu, w okresie międzysesyjnym, jak chyba wszyscy już wiemy, ruszyły w miasto autobusy elektryczne. W punkcie trzecim jest również mowa też, że już jest wdrożony system tam liczenia podróżnych. Więc moje pytanie, kontynuując wątki z poprzednich sesji, czy dodatek dla pani wiceburmistrz jest nadal liczony? Jeśli tak, to do kiedy? Dziękuję.
Dziękuję. Pani przewodnicząca Iwona Kołos, udzielam głosu.
Panie burmistrzu, złożył pan wnioski na dofinansowanie. Sporo tych wniosków, jeśli chodzi o ochronę zabytków, o tym bardzo dobrze i to chwalę, ale jest też remont ulicy Chmielnej. Chciałabym dowiedzieć się, w jakim zakresie pan składa ten wniosek. Remont ulicy Chmielnej. Dziękuję.
Dziękuję. Pani Danuta Karniewicz, udzielam pani radnej głosu.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, ja chcę odnieść się do pańskiego sprawozdania. Pieniążki dla seniorów dwadzieścia dwa czterysta to nie województwo, tylko Urząd Marszałkowski wyznaczył. Radni, radni sejmiku wystąpili z wnioskiem, radni zaakceptowali, radni Rady Seniorów przy <laughs> marszałku, <laughs> źle powiedziałam, radni sejmiku zaakceptowali i mamy te dwadzieścia dwa czterysta i mamy aktywizować naszych seniorów. Ale ostatnio miałam taki przykry przykład.
Gdzie seniorka chciała porozmawiać, ja nie mam gdzie. Dobrze by było, żebyśmy mogli z tymi seniorami niezagospodarowanymi tak zwanymi, bo część siedzi ich w domu, mogli, mogli gdziekolwiek się spotkać. Siedzieliśmy na ławeczce, później, ponieważ zaczęło padać, poszliśmy, usiedliśmy z seniorką przy stoliku, przy kasach. Wyszedł pan, powiedział, że za głośno, a wiadomo jest, że seniorzy trochę mają problemy ze słuchem. W związku z czym ja bardzo proszę, żeby gdzieś wyznaczyć takie miejsce, żebyśmy mogli z tymi seniorami też się spotkać, bo gro osób jest niezagospodarowanych, siedzą w domu, nudzą się i bardzo chętnie chcą się włączyć w życie naszych seniorów z naszego miasta. Druga rzecz to jest zasady wydzierżawiania nieruchomości miejskiej. W punkcie pierwszym piszę, przy wydzierżawianiu gruntów na cele rolnicze trudnych do zagospodarowania, odłogów gruntów położonych na terenie zalewowych, ceny dzierżaw mogą być obniżone do pięćdziesięciu procent stawki zasadniczej. Czy mamy takie tereny i wynajmujemy? To moje pytanie. I punkt dwa. W przypadku braku zainteresowanych na grunty bądź nieruchomości za cenę ustawową po indywidualnym rozpatrzeniu sprawy burmistrz może obniżyć stawkę czynszu dzierżawczego lub przekazać w nieodpłatne uży- użyczenie. Czy my też mamy takie nieodpłatne użyczenia? Bardzo proszę o odpowiedź. Dziękuję.
Dziękuję. Ad vocem pan Tomasz Hryniewicki. Udzielam głosu.
Ja tak dosłownie dwa zdania w nawiązaniu do wypowiedzi pani radnej Danuty Karniewicz. Panie burmistrzu, dużo lokali miejskich w zarządzie przedsiębiorstwa komunalnego stoi obecnie pustych. Może można byłoby po kosztach przeznaczyć któryś z lokali Mickiewicza, na przykład dwadzieścia siedem lub jakiś inny. Taki jeden lokal na kilka stolików, na małe zaplecze w postaci kawy, herbaty, do miejsca spotkań dla seniorów, takiego niezależnego miejsca, bo tak jak już tu kiedyś rozmawialiśmy, o takie miejsce jest wyznaczone w Bielskim Domu Kultury, ale Bielski Dom Kultury pracuje w określonych godzinach, ma przyjęty jakiś regulamin pracy, tak, różne stowarzyszenia, różne osoby tam się spotykają, a taki autonomiczny lokal dla seniorów naszych bielskich myślę, że cieszyłby się naprawdę dużym powodzeniem i, i naprawdę zrealizowałby wiele takich zadań, które akurat seniorzy mogliby wnieść tutaj do, do, do pracy naszej i do działalności urzędu i Rady Seniorów. Dziękuję.
Pan Piotr Ostaszewski. Proszę, panie radny, udzielam głosu.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, Panie Burmistrzu, w zakresie spraw inwestycyjnych i zamówień publicznych wybrał Pan wykonawcę na wykonanie robót budowlanych polegających na poprawie układu komunikacyjnego miasta Bielsk Podlaski poprzez budowę i przebudowę dróg wraz z infrastrukturą towarzyszącą. Wykonawca zaoferował ponad pięć milionów złotych. Tylko wybranie wykonawcy, a podpisanie umowy to nie to samo. Czy już jest ustalona data, kiedy zostanie podpisana umowa z rzeczonym wykonawcą? I kiedy zostanie mu przekazany plac budowy? Czy to jest w momencie podpisania od razu umowy, czy nie? Dziękuję.
Dziękuję. Pan radny Bogusław Mrozkowiak, udzielam głosu.
Czytając sprawozdanie, zwróciłem bodajże w dwóch, dwóch, dwóch miejscach chyba, że mamy sytuację, że wycinamy drzewa. I ja już mówiłem wcześniej, nawet przy projekcie, przy sprawozdaniu, jak się omawiali za zeszły rok, pytałem tam, czy jakieś wydatki są ponoszone na sadzenie. I mam taką propozycję dla pana burmistrza, że skoro w sprawozdaniu no, zauważamy, że tych drzew ubywa, no wiadomo, że trzeba wyciąć, bo tam jest taka potrzeba, to może być gdzieś na jakiejś zakładce, strona urzędu jest pojemna, pisać, gdzie posadzono drzewa. Bo ja bym chętnie przeczytał, gdzie posadzono drzewo i myślę, że skoro jesteśmy taką gminą, może już nie ekologiczną, ale staramy się o, dbamy o te rzeczy, to żeby sygnalizować, ile tych drzew się sadzi, bo to będzie zawsze taka równowaga. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan burmistrz Jarosław Borowski, udzielam panu głosu.
Szanowni Państwo Radni, postaram się odpowiedzieć na te Wasze pytania. Pytanie pana radnego Hryniewickiego, jeśli chodzi o gospodarkę niskoemisyjną. Projekt się kończy w momencie zatwierdzenia rozliczenia i w tym momencie kończy się wypłacanie dodatków. Dokumenty, tak jak pan powiedział, zostały siedemnastego, osiemnastego zamontowane systemy do liczenia pasażerów, ten system informacji pasażerskiej. Co prawda on jest jeszcze w fazie testowej, jeśli chodzi o napisy, bo nie wiem, czy, czy Państwo jeździliście teraz ostatnio autobusami komunikacji miejskiej. Tam jest jeszcze sytuacja tego typu, że yy, jest jakiś problem z G P S-em, bo nie podaje dokładnie tych nazw przystanków, na które się zbliża, tylko podaje inne, także to jest jeszcze kwestia do, do poprawienia. Natomiast liczenie pasażerów działa dobrze, a tylko te, to, co jest na wyświetlaczu i to, co idzie z sygnału dźwiękowego. Także to jest już w zeszłym tygodniu zostało zgłoszone do, do wykonawcy do poprawienia. Czekamy na, na poprawienie, żeby już mówiło, że jesteśmy ulica Mickiewicza przy ratuszu, a nie mówiło, że jesteśmy ulica Mickiewicza przy Widowskiej, jak do Widowskiej jeszcze mamy kilkaset metrów. Także tam jest kwestia zgrania, zgrania tego G P S a z, z jazdą autobusu. Jeśli chodzi o lokal dla seniorów, ja nie widzę przeciwwskazań, zresztą z organizacjami pozarządowymi y, współpracujemy. Takie organizacje pozarządowe jak Polski Związek Niewidomych, czy Oddział Podlaski, Oddział w Bielsku, znaczy Koło w Bielsku, oddziału w Białymstoku, y, czy Polski Związek Emerytów, Rencistów y, i Inwalidów mają swoje siedziby w zasobach właśnie, które są w gospodarce komunalnej i płacą symboliczną złotówkę za, za, za ten czynsz. Także jeżeli przetargi na lokale są cały czas ogłaszane, z tego co mi wiadomo, na lokal po aptece jest zainteresowany, natomiast na lokal po banku tam obok jeszcze nie ma. Pytanie tylko, czy tak duży lokal jest seniorom potrzebny. Natomiast no właśnie, za wysoko, więc kwestia jakiegoś no, porozmawiania, porozmawiania, bo mówię, już wypracowaliśmy takie, takie rozwiązanie, że i zarówno niewidomi, i zarówno Polski Związek Emerytów, Rencistów i Inwalidów korzystają z preferencyjnych stawek za wynajem lokalów. Jeśli chodzi o remont ulicy Chmielnej, rządowy program rozwoju tych dróg lokalnych w jednej ze swoich edycji miał takie zadania, że remont, w nawiasie naprawa, drogi o nawierzchni bitumicznej. I ulica Chmielna jest ulicą miejską na odcinku od Widowskiej w kierunku y, oczyszczalni ścieków i ten właśnie odcinek zgłosiliśmy. Bardzo bym chciał zgłosić ulicę Kazimierzowską, która bezwzględnie wymaga y, remontu. Niemniej jednak tutaj jest strefa konserwatorska i nie mogliśmy zgłosić y, ulicy Kazimierzowskiej, gdyż nie uzyskalibyśmy wszystkich stosownych y, pozwoleń. Natomiast na naprawę tamtego odcinka ulicy Chmielnej, nie, nie, to jest naprawa, więc pozwolenie na budowę nie jest potrzebne. Natomiast w, w strefie nadzoru konserwatorskiego również na tego typu pracę y, zgoda jest potrzebna, więc y, będziemy szukali innych możliwości y, sfinansowania tego, y, tego przedsięwzięcia. Także Chmielna na odcinku miejskim od y, ulicy Widowskiej w kierunku, w kierunku oczyszczalni ścieków. Jeśli chodzi o ten opis o seniorach i, i że województwo dało. No, samorząd województwa to jest urząd marszałkowski, więc być może, być może skrót myślowy. Ja zawsze jak mówię województwo, to myślę o urzędzie marszałkowskim, a nie myślę o wojewodzie, bo wojewoda jest przedstawicielem rządu, a więc, więc jest, jest jakby inna zupełnie administracja. Inna administracja, także o lokalu już powiedziałem. Teraz tak, jeśli chodzi o te dzierżawy i nieodpłatne użyczenia, to jest ogłoszona na przyszły rok, więc na razie nie wiemy, czy będą na przyszły rok, a w tym roku, to bardzo bym prosił o pytanie na piśmie, bo ja też ze sobą nie mam zestawień, komu zostały tego typu stawki przyznane. Natomiast tak, mamy działki wzdłuż rzeki Białej, hen, hen tam za, można powiedzieć, między dużą bazą przemysłową a e, cmentarzem, która jest wykorzystywana tylko jako cele pastwiskowe. Więc nawet jeżeli taki gospodarz się zgłosi, że on tam chce wypasać e, zwierzęta, no to niech wypasa, niech będzie ten gospodarz, bo jakiego nie będzie, no to te trzy razy do roku będziemy musieli skosić, będziemy musieli później się tym wszystkim martwić. Także czasem lepiej jest dać taką ulgę i mieć spokój, ale jest to za każdym razem indywidualnie rozpatrywane. Jeszcze umowy na drogi nie mamy podpisanej. Poprosiliśmy wykonawcę o przedstawienie gwarancji bankowej. Dopiero po przedstawieniu gwarancji bankowej będziemy mogli podpisać umowę. I teraz tak, przekazanie placu nie, od, nie musi być w tym dniu, kiedy jest podpisana umowa, ponieważ to są różne drogi i te drogi mają infrastrukturę, gdzie są różni wykonawcy, więc różni właściciele. Zapraszamy na przekazanie i przedsiębiorstwo komunalne, i telekomunikacje, znaczy powiem nazwę firmy, która tam w ulicy może mieć swoje, swoje urządzenia, zakład energetyczny, wszystkie te podmioty, które żeby wiedziały, że na tej ulicy będą się działy prace. Więc w związku z tym, że tutaj w tym projekcie jest kilka ulic w różnych częściach miasta, na pewno nie nastąpi to w tym dniu, kiedy jest podpisana umowa, bo po prostu nawet nie zdążymy w ciągu jednego dnia przekazać każdej ulicy z różnego z różnego obszaru geograficznego naszego miasta. Jeśli chodzi o sugestię pana radnego Mrozkowiaka, żeby na W W W umieszczać, do rozważenia, do rozważenia. Dziękuję.
Dziękuję. Ad vocem pan Piotr Ostaszewski, udzielam panu głosu.
Panie burmistrzu, to moje takie pytanie, ile czasu pan przewiduje na przedstawienie tych gwarancji? Czy to nie jest jakoś określone? Mniej więcej ile to trwa? I czy przekazanie placu budowy zostanie, nie wiem, czy pan mnie słyszy,
Słyszę, słucham, słucham.
czy przekazanie placu budowy zostanie wykonane do końca sezonu letniego, czy też nie? Dziękuję.
Dziękuję. Pani przewodnicząca Iwona Kołos, udzielam głosu.
Panie burmistrzu, w swoim sprawozdaniu odniósł się pan do kwestii Laktopolu. Zostały przekazane pewne dokumenty do prokuratury, ale nadal jest hałas, znaczy cały czas jest hałas i cały czas śmierdzi. Tak jak ja zrozumiałam, to pozwolenie na usuwanie osadu ściekowego jest z dwa tysiące szóstego chyba roku, starostwo wydało. Tych osadów ściekowych było dużo, a chyba jest jeszcze więcej i chyba z tego powodu ta oczyszczalnia nie jest w stanie tego przerobić. Oprócz tego dochodzą jeszcze inne osady ściekowe, pobliskie. Powie pan mieszkańcom, którzy do nas dzwonią jako do radnych i uważają, że my zdziałamy cuda, a pan powinien być w ogóle cudotwórcą numer jeden, ale ci mieszkańcy mają rację, ponieważ jeżeli mieszkają wokół ludzie z różnymi problemami, na przykład nowotworowymi, problemy na przykład układu oddechowego i smród jest taki, że ktoś nie da rady, i przeróżne historie są. Smród jest taki, że ktoś ma na przykład odruchy wymiotne, bóle głowy, to nawet leczenie nie skutkuje. Niech pan nam powie, co dalej się z tym dzieje. Bo my nawet nie możemy wejść do, spotkać się z dyrektorem, bo to ktoś, kto miał do nas zadzwonić, to do tej pory dzwoni, to już drugi miesiąc mija. A sytuacja się w ogóle nie poprawia. Są dni, że smród jest okropny. Naprawdę. To jest żenujące jest wyjść. Przecież są obok świątynie prawosławna, nasz kościół tutaj Miłosierdzia. Mamy świątynię jeszcze jedną, trzecią obok. Tylu mieszkańców. Niech pan powie, jaka jest sytuacja, żeby pan wyjaśnił teraz to mieszkańcom. Bo nasze działania, bo tych działań było bardzo dużo, gdzieś stoją w miejscu. I nic się tak przeciętnie, odbiór społeczny jest taki, że nic się nie dzieje. Także niech pan się wypowie. Dziękuję.
Dziękuję. Pan burmistrz Jarosław Borowski, udzielam głosu.
Zacznę tu od pytania pana radnego. Urząd Miasta jest przygotowany do tego, żeby niezwłocznie, jak tylko spłyną dokumenty, podpisać umowę i myślę, że wykonawca też będzie chciał jak najszybciej przejąć plac budowy, bo umowa określa termin wykonania wszystkich ulic na trzynaście miesięcy od daty podpisania umowy. Im później się to zacznie, to będzie więcej kosztowało wykonawcę, bo od pierwszego stycznia idą stawki roboczo godziny w górę. Materiały jak się będą zachowywać po nowym roku, też trzeba się pewnie spodziewać, że będzie tak, jak pan słusznie zauważył, tak jak zawsze, więc W mojej ocenie obydwie strony umowy, obydwu stronom umowy zależy na tym, żeby jak najszybciej wejść na tę ulicę i rozpocząć pracę. Oczywiście nie będą to prace na pięciu ulicach od razu, bo też liczba osób, które są zatrudnione w firmie, jest, jest, jest określona. Natomiast jest ten termin trzynastu miesięcy i w tym terminie się zobowiązano, że wszystkie prace na tych ulicach i na tych trzech zaułkach, które tam są, zostaną wykonane. Jeśli chodzi o Laktopol, to sprawa wygląda w ten sposób, że odpowiednie organy państwowe prowadzą działania. Niestety nie jestem upoważniony do jakiejkolwiek informacji na temat, na jakim to jest etapie. Mogę powiedzieć dla dobra śledztwa, ale to nikogo nie, nie, nie zadowoli. Niemniej jednak temat cały czas jest, tak jak powiedziałem, przed, przez odpowiednie organy drążony. Wyrażam ubolewanie, że cały czas jest uciążliwość tego zakładu. Niemniej jednak, jak sami Państwo dobrze wiecie, ani wy nie macie na to żadnego wpływu, ani Urząd Miasta też nie ma żadnego wpływu. Pozwolenie zintegrowane, o którym pani radna wspomniała, Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska badał i wydał pewne zalecenia do, do wykonania. Natomiast o sposobie wykonania zaleceń na razie Laktopol nie informuje, więc my jesteśmy jedną ze stron do wiadomości, więc jak tylko zostanie przesłana informacja, to będziemy o tym wiedzieli. W sprawozdaniu macie Państwo opisane to, co my jako Urząd Miasta my mogliśmy zrobić i to, i to zrobiliśmy. Jeszcze raz powtórzę, dokładnie jest taka sama sytuacja jak mieszkańców. Nie mamy narzędzia prawnego, które moglibyśmy my jako Urząd Miasta wobec tego przedsiębiorcy użyć. Natomiast pozostaje mi nadzieja, że te służby, które się tym zajmują, doprowadzą sprawę do końca i zostanie ona rozstrzygnięta w taki sposób, żeby więcej tej uciążliwości nie było. Naprawdę, proszę, nie ciągnijcie mnie za język, żebym powiedział cokolwiek więcej, bo, bo po prostu nie mam takiego upoważnienia, żeby na ten temat się wypowiadać. Państwo jako Rada możecie na następną sesję Rady Miasta zaprosić, nie wiem, przedstawiciela Wojewódzkiego Inspektoratu Ochrony Środowiska, ale czy powie coś więcej? Śmiem wątpić, chociaż przez trzydzieści dni może się wiele spraw jeszcze wyjaśnić. Niemniej jednak, tak jak mówię, nasi pracownicy, pracownicy Urzędu Miasta cały czas są z tematem na bieżąco. Jeżeli coś się pojawia w rzece. Robimy zdjęcia, robimy dokumentację, przesyłamy to do następnych, następnych jednostek. Największym problemem jest uciążliwość odorowa, bo nie ma przepisów na, na odór, w związku z czym nie ma podstawy prawnej, żeby się domagać tego, żeby kazać im zaprzestać działalności lub zaprzestać emisji tych odorów do, do, do atmosfery. Także z tego, co było publicznie informowane, zakład otrzymał, tak jak powiedziałem, zalecenia i ma się z tych zaleceń wywiązać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Adwocent pan Krzysztof Grygoruk. Proszę, panie radny, udzielam głosu.
Dziękuję bardzo, panie przewodniczący. Panie burmistrzu, tak jak wiemy, że nie ma jakby tych narzędzi do, do mierzenia tego odoru, ale też jakby chodzi tutaj, jak koleżanka wspomniała o, o hałas i to też było wcześniej podnoszone, a z odorem wiąże się też chyba ta przekroczenie tych norm, które są dane jakby jawne, że jest dziesięciokrotne. Czy to jest za mało, żeby jakoś tam zareagować i, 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 i po prostu, żeby coś się zadziało, tak? No bo z tego, co pamiętam, nawet jak byli ci przedstawiciele tutaj, to mieliśmy sygnały od mieszkańców, że my podczas sesji, jak rozmawialiśmy, to tam się to działo, tam kolejny zrzut był. Także ta pani, która tutaj mówiła tak pięknie, że oni nie mają na to wpływu, no niestety dochodzą też głosy z kuluarów, gdzieś tam z zakładu, że to nie jest proces, na który ten pracodawca nie ma wpływu, nie? Że, że to jest po prostu działanie wywołane przez nich po prostu, przez niewydolność tego, tego, tej, tej oczyszczalni. Czy po prostu na podstawie tego zanieczyszczenia tych, tych wód i tego hałasu nie możemy jakoś bardziej ich w cudzysłowie przycisnąć. Dziękuję.
Dziękuję. Pani przewodnicząca Iwona Kołos, udzielam głosu.
Panie Burmistrzu, Wysoka Rado, to co było kiedyś incydentalne przy poprzednim, powiedzmy, zakładzie, teraz stało się normą, więc coś tu jest nie tak. Nikt nie zakłada likwidacji zakładu, bo to są miejsca pracy i nie będziemy tutaj wnioskowali jakichś takich rzeczy abstrakcyjnych, ale wcześniej to było incydentalne, więc coś tutaj nie gra i pan jako burmistrz, myślę, że pan miał możliwość rozmowy z odpowiednimi kompetentnymi osobami z Laktopolu i to jest oczywiste, coś tu nie gra w samym zakładzie. Ktoś nieumiejętnie odprowadza, obsługuje, bo przecież kiedyś tego nie było, a to się pojawiło teraz, jest non-stop. Także no, liczymy na to, że prokuratura i może y, szefostwo Laktopolu, nie wiem, wynajmie sobie mieszkanie obok. Dziękuję.
Dziękuję. Pan burmistrz Jarosław Borowski, udzielam głosu.
Szanowni Państwo Radni, na temat wynajmu mieszkań nic ja nie będę komentował, bo to nie, nie od nas zależy. Natomiast jeszcze raz chcę powiedzieć, postępowanie jest na wniosek Urzędu Miasta. Mogę powiedzieć, ja jestem stroną, więc naprawdę wybaczcie, nie będę publicznie mówił na ten temat. Jeśli chodzi jeszcze tutaj o pytanie pana radnego Ostaszewskiego, właśnie dostałem informację, gwarancja wpłynęła dzisiaj, podpisanie umowy planujemy na jutro, siedem dni od podpisania umowy przekazanie placu budowy. Dziękuję.
Dziękuję. Jeszcze pani Danuta Karniewicz się zgłosiła. Udzielam pani radnej.
Panie Przewodniczący, Panie Burmistrzu, Szanowni Państwo, ja tam mam mieszkanie naprzeciwko Laktopolu. To mogę coś powiedzieć na ten temat bardziej, aniżeli ktokolwiek. Wącham od świtu do, do późnej nocy. W nocy to się wdziera do domu, ale nie tylko ja pisałam, pisali sąsiedzi moi odnośnie do ochrony środowiska. Ja też pisałam do ochrony środowiska, do weterynarii, do pana burmistrza, do starosty, wszędzie pisałam, gdzie tylko jest możliwe. Zresztą mój sąsiad też. Otrzymaliśmy odpowiedź, że są wdrożone procedury, normy przekroczone i tyleśmy się dowiedzieli, jeśli chodzi o Laktopol. Dziękuję.
Dziękuję. A więc proszę Państwa, wyczerpaliśmy listę dyskutantów. Zamykam dyskusję. Informuję, że Rada Miasta zapoznała się ze sprawozdaniem burmistrza z działalności w okresie międzysesyjnym i z odpowiedziami na pytania.